Kolejność może, bo pan Kazimierz Wieczorek jeszcze był wcześniej.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie wójcie, chciałem się dowiedzieć, kiedy będzie ogłoszony przetarg na wykonanie kanalizacji na ulicy Promyka i Baśniowej. Pierwszy termin był czerwiec, skończył się. Później początek lipca. Teraz jest koniec lipca i nie ma w ogóle śladu, a jest wszystko wykonane, jest projekt, jest wykonane. Dlaczego? Co to blokuje ten Dlaczego tego przetargu?
Nie wiem, znaczy to, znaczy ja nie wiem, no, wniosek był złożony, ja zapytam się w referacie, to robi jednostka realizująca projekt dla, dla wsi, dlaczego miało być to jeszcze, pamiętam, dwa tygodnie temu też rozmawialiśmy na tym, że miał być składany wniosek do pani Liliany, do skarbnika o umożliwiający ogłoszenie tego przetargu.
No ale dobrze, ale co się dzieje z tym, że nie jest ogłoszony ten przetarg? Wszystko jest załatwione.
Proszę Państwa, ja w tej chwili Panu nie jestem w stanie odpowiedzieć po prostu, jaka jest przyczyna, że jednostka jeszcze tego nie, nie dała, w, tego przetargu nie ogłosiła.
Dobrze, akurat jest pogoda sprzyjająca, to będzie robione
Dziękuję bardzo.
to ja bym prosił, żeby to sprawdził, dlaczego to jest blokowane.
Dziękuję.
To pan Kazimierz usłyszy odpowiedź, czy nie?
No pan
Pan wójt.
Znaczy ja mogę Panu odpowiedzieć, ale w dniu jutrzejszym. No w dniu dzisiejszym nie jestem w stanie powiedzieć, dlaczego jednostka wdrożeniowa jeszcze nie, nie, nie ogłosiła tego przetargu. Wiem, że wystąpienie o środki było, wniosek był złożony, dlaczego nie, nie jest zamieszczony, nie jest ogłoszony, trudno jest powiedzieć.
Środki są, wszystko jest w przetargu nie ma.
Dziękuję bardzo.